Cześć, ja jestem Lukk, dzisiaj pokażę wam stronę whokeys.com. A więc na samym początku musimy założyć sobie nowe konto. Wpisujemy nasz adres e-mail, nasze hasło, imię i nazwisko. Potwierdzamy tutaj wszystko. Ewentualnie możemy zalogować się przez konto Facebook. Dobra, więc teraz przechodzimy na stronę główną i szukamy produktu, który nas interesuje. Na tej stronie już znajdziecie różne gry na platformę Steam, Origin, Uplay, na PlayStation, na PC. Mamy tutaj zakładkę Okazje Dnia i różne gift cardy. A więc tak, mnie będzie interesował Windows 10. Windows 10 Pro w wersji OEM. Dobra. Jak widzicie, mamy tutaj 73% rabatu i nasz Windows kosztuje tylko 17 dolarów i 79 centów. A więc klikamy kup teraz. I tutaj możemy użyć sobie mojego kodu T20 na 20% rabatu. Jak widzicie, mamy tutaj jeszcze taniej naszego Windowsa. Jeśli chcecie rabat na jakąś grę, to używacie kodu T3 i wtedy macie 3% rabatu. Jeśli natomiast jakiś software do programowania, to T20 i macie 20% rabatu. A więc klikamy tutaj. Wybieramy dogodny sposób płatności, w moim przypadku jest to PayPal. Klikamy zapłać teraz. I mamy zapłacone. Nasz numer zamówienia wyświetla się tutaj. Dobra, więc tak, klikamy na nasz profil, User Center. Wchodzimy w tą zakładkę i dajemy produkt, który kupiliśmy, numer zamówienia, cenę, status zakończony. Klikamy pokaż kod. No i następnie klikamy tutaj Get the Key. No i dajemy nasz klucz. Oczywiście wy go nie widzicie, ale pokażę wam, że on teraz działa.
Klikamy tutaj zmień klucz produktu. Wprowadzamy go, klikamy dalej. Jak widzicie, aktywuj system Windows. Aktywacja systemu Windows pozwala uzyskać najlepszą wydajność bez przerw. I możemy kliknąć aktywuj i aktywować nasz klucz, jednak ja tego nie będę robił, ponieważ aktualnie nagrywam i by to usunęło mój plik. A więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was na stronę whokeys.com. Na Black Friday będzie 50% rabatu. Jak widzicie, ja swój klucz otrzymałem, działa. Było to bardzo szybko. Nie czekałem praktycznie ani chwili. W stronie mamy różne gry w bardzo ciekawych i okazjonalnych cenach. Aktualnie widzicie na ekranie. Nawet możemy kupić gift carda za $50 za 45. Więc myślę, że się opłaca. A więc co, link do strony macie w opisie. Kod T20 na oprogramowanie daje Wam 20% rabatu, kod T3 daje Wam 3% rabatu na wszystkie gry. To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!